Alessio? Yeah, yeah. No, because jury.
Dzień dobry, dzień dobry. Słuchajcie, stało się, to jest ostatni odcinek naszego vloga, tak więc na dobry początek zostawcie nam subskrypcję, łapkę w górę, rozsiądźcie się wygodnie w fotelach, czy gdziekolwiek jesteście, no i wspólnie ruszajcie z nami do tego ostatniego tańca. Jedziemy! Patrząc po aurze pogodowej, to Dubaj najwyraźniej płacze, że już go opuszczamy, ale żeby nie było za smutno, to mieliśmy z rana, notabene już kolejną radosną uroczystość.
Trenerze André ma dzisiaj tak? Urodziny, tak.
Dzisiejszy trening z racji zbliżającego się meczu był naprawdę krótki. Początkowo chłopaki rozgrzali się i pograli chwilę w dziadka. A potem dostali jeszcze dziesięć minut dla siebie.
Słuchaj, jak ja o tym gram, to będzie zaraz wszyscy kurwa przewroty robią.
To taki urodzinowy doping dla Andre z waszej strony?
Macie urodziny? Jeśli są urodziny Ani, to wiem na pewno. Ani. Nie? Wiesz, są urodziny Ani.
No, przecież śpiewaliście sto lat na początku treningu.
Ale Ani jeszcze śpiewaliśmy.
A Ani też jest, no.
No. Wiesz o tym?
Nie wiem, ten ma? Andre, Ania i ten miał wczoraj.
Ciepiel.
Wiesz o tym? Nie wiedziałeś, że Ani są urodziny? On nie wiedział, że...
Media nie wiedzą?
Jędza! Nie wiedział, że są Ani urodziny.
Nie wiedziałeś o tym?
No ja się nie dam podpuścić tak łatwo.
Tak, nie dasz. Sto razy zostałeś opuszczony.
No dlatego widzisz, z każdą chwilą jestem coraz bardziej doświadczony. Co wam ten biedny Andre zrobił, Kapi?
Nie, nic, Andre to jest pozytywny gość.
Bardzo pozytywny.
Można z niego żartować, także...
A, czyli po prostu można pocisnąć beczkę z kolegi.
<laughs> Dokładnie. Ale ewidentnie nie idzie w strzałach dzisiaj. Nie wiem, czy to jest presja z naszej strony, czy... Paweł, co ty myślisz?
No. Coś go tam, nie wiem, coś chyba...
Oj, zobacz, zrezygnował.
Marmuru, o, zrezygnował, zobacz.
Ale schodzi, zobacz, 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 schodzi już.
Finish? Caralho! Finito? Caralho! Caralho!
Ó Baixinho, vai lá fazer um, vai lá fazer um golo, Baixinho.
E!
Foda-se para calar este gajo, meu.
No właśnie.
Andre!
Baixinho! Baixinho, vai lá fazer um golo para calar este gajo, meu. Anda lá, vai lá fazer um golaço, meu.
Ah!
Se não fosse o Cap e outro gajo, agora este, mano, tá, chuta cocos, mano. Foda-se. O, o, o gajo com menos qualidade técnica na nossa equipa está a falar de mim.
I
You understand what I'm saying? That if he's Capi, if he's Capi or Rafa saying something uh, from you, bro.
I score one goal, please. For us. Eh. One goal.
You know, from you.
Please. Show me one goal.
After five meters, you start to running. The, the ball start to touch your knee.
Eh.
You run the ball in the ball.
Please. Show me one goal.
Bricks on the
W półfinale. W półfinale przecież. Nagrałeś to? Nagrałeś.
Tylko na wolne, tylko na wolne pole.
Cześć. Mówi, że, że tylko bieganie, ale w półfinale z nami trzy zero wygrali w tamtym roku.
Tylko na tylko na prostopadłe.
A to kur... Tak było, nie?
Andre, happy birthday, feliz cumpleaños.
Thank, thank you, bro.
Feliz, Feliz Navidad.
Feliz Navidad, yeah, yeah.
No, no.
I wanna wish you Merry Christmas. What happened that they were bullying you today during the training?
Not, not they, Wszołek. He dreamed. He, yes, he dreamed at night with me for sure.
Szole?
Every day, pissing me off,
O, des.
Legend, legend, dawaj, dawaj, ej.
speaking about me and with me.
E, dziesięć kontakt, dawaj. Dawaj, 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 legend.
But I think that's because he loves me, no?
dziesięć. Dawaj, dawaj, dziesięć kontakt, dawaj,
And
It's quite big rivalry and you don't even play at the same position.
dawaj.
no, but he, he, I think he loves me. That's why. He cannot live without me.
I love you. I love you.
So he, he likes you, but he don't know how to talk.
Yeah, exactly. Uh, that's, <laughs> yes, that's the point. He wants to say something, but he don't know what, so
Tomas, you're going to make it again? So we'll be three on three, three games, and in each one three goals?
I don't know if I, I don't know if I'm gonna play. <laughs> No, no. We'll see, we'll see. We are tired. We are tired and uh, last day. So I hope we're gonna win and tomorrow we go home.
Dobra, to teraz po polsku. <laughs> Powiedz wszystko.
A, so, so.
Czy już za bardzo zmęczony jesteś?
Jesteśmy zmęczeni, a mam nadzieję, że dzisiaj wygramy mecz i jutro pojechamy do domu.
No, muszę ci powiedzieć wzorowo. Nie wiem jak z meczem dzisiaj, ale już z treningu i z języka polskiego to masz piątkę od kibiców.
<laughs> To je dobre, nebo ne piątka? W Czesku jak jedniczka to jest najlepiej, a piątka to jest bardzo, bardzo, jak jest, špatné, ne.
Tak?
Bardzo złe, bardzo złe.
Bardzo źle? To masz od polskich kibiców piątkę, a od czeskich jedynkę.
Super, super, dzięki.
Sparring z Krasnodarem już za moment, więc my teraz sprawdzimy, czy z naszymi piłkarzami na pewno wszystko w porządku. Ruszamy do masaż roomu. Dzień dobry, wpadamy z wizytą.
Zapraszam do naszego królestwa, sztabu medycznego. Słowem wstępu, to są nasze pomieszczenia, gdzie tak naprawdę e, drużyna sztabu medycznego pracuje od ósmej do dwudziestej czwartej praktycznie każdego dnia obozu. E, okres przygotowań w czasie obozu to nie tylko okres wytężonej pracy dla piłkarzy, ale również dla całego zespołu medycznego. Dlatego musieliśmy sobie stworzyć mikroszpital, który da nam niezależność, nie będziemy musieli korzystać ze szpitali zewnętrznych. Dzięki temu używamy sprzętu, który mamy na przykład tutaj aparat przenośny U S G, który postawia, pozwala nam stawiać szybko diagnozę. Dwa takie pomieszczenia. Naszych czterech fizjoterapeutów pracuje praktycznie na okrągło, aby pomagać naszym piłkarzom. Oprócz tego mamy cały zestaw apteczki szpitalnej, łącznie z lekami, które są nam potrzebne, z materiałem szewnym, opatrunkami, więc jesteśmy tak naprawdę w stanie um, zaopatrzyć od A do Z zawodnika, łącznie z nastawieniem złamania, z zagipsowaniem złamanej kończyny, także tutaj jesteśmy w stanie zrobić dziewięćdziesiąt procent zabiegów i procedur medycznych sami, bez korzystania tak naprawdę z zewnętrznych jednostek szpitalnych.
Dobrze, co dzisiaj sprawdzamy u tego młodego człowieka?
Nasz młody zawodnik od jakiegoś czasu czuje kolano, po mocniejszych szczególnie jednostkach treningowych. Na szczęście mamy tą możliwość, że możemy skorzystać z aparatu diagnostycznego, który mamy ze sobą i w łatwy sposób możemy postawić diagnozę szybko i będziemy wiedzieć, co, co jest nie tak, albo tak.
I używam do tego czego?
Używam do tego maszyny przenośnej Samsunga.
która naszym zdaniem daje naprawdę dobry obraz i e, pozwala w precyzyjny sposób postawić diagnozę. Jego największe zalety to, to są takie, że, że jest przenośny, możemy go transportować ze sobą.
Te fale na ekranie, które teraz widzimy, to co to jest?
Tutaj widzimy obraz więzadła właściwego rzepki. Jego dystalny przyczep, gdzie odczuwa tutaj dolegliwości. Na szczęście wydaje się, że to nic poważnego. Wydaje się, że to typowy ból przeciążeniowy przy przyczepie więzadła właściwego rzepki do guzowatości piszczeli.
To jak, drodzy Państwo, ostatni sparing obozu, czas zacząć.
Привет, мой друг. Давай. Давно кого нет? Нет, нет, еще нет. двадцать шесть.
Oba zespoły właśnie się przywitały, więc możemy zaczynać pierwszą połowę. Pierwsza połowa bramek nam nie przyniosła, więc z tym większą ciekawością patrzymy na drugą.
El corazón estaba fuera.
Hey, drop your message, okay?
Okay, ciao.
Ze wsi? Tak? Ale od ciebie, z twojego kraju, nie?
No tak.
Tak? Ekwador, tak?
No, byliśmy razem na kadrach.
Tak? No. Też takie mamy, nie?
No tak. No Ekwador nie ma dobrze, ale dobry piłka jest.
Tylko maleńkie.
Maleńkie. A tylko wyszło.
Panie trenerze, dwa i pół tygodnia prawie za nami. Czas, rozumiem, przepracowany w sposób odpowiedni dla pana. Czy wszystko to, co pan sobie zakładał na, te, na ten czas, udało się osiągnąć w drużynie?
To był bardzo dobry czas dla naszej drużyny. Myślę, że każdy zawodnik może czuć się zadowolony. Zrealizowaliśmy swój plan, zagraliśmy gry kontrolne, potrenowaliśmy solidnie, pracując nad elementami, nad którymi chcieliśmy pracować. Mam nadzieję, że efekty będą widoczne w lidze. Liczę tylko, że będą omijały nas kontuzje i urazy, bo to zawsze robi dużo problemów. Też były takie momenty, kiedy w treningu wielu zawodników nie mogło brać udziału, czy nawet w grach kontrolnych, dlatego jest kilka dni na to, że po powrocie, żeby się troszeczkę podleczyć i w zdrowiu przystąpić do tych rozgrywek. A wracając jeszcze do, do obozu, myślę, że, że naprawdę to był świetny obóz, niczego nam nie brakowało. Wszystko funkcjonowało na najwyższym poziomie, boisko, na którym trenowaliśmy, pogoda, sparring partnerzy, hotel, komfort, także wszystko to, co chcieliśmy, było.
Jak rozmawialiśmy w święta, to pan powiedział, że trzeba trochę czasu, żeby poznać, kto jest kto. Rozumiem, że obóz w tym pomógł, więc czy ma już pan taką żelazną jedenastkę w głowie gdzieś ukształtowaną, czy to wszystko jeszcze się trochę buduje?
Nie, szeroka jest jedenastka, powiedziałbym, bo, bo kontuzje, bo kartki, wiemy, że Artur Jędrzejczyk nie może zagrać w pierwszym meczu, zobaczymy, kto jeszcze nie będzie do dyspozycji, bo z tym też się trzeba liczyć. Dlatego przygotowaliśmy szerszą, szerszą drużynę. Oczywiście marzy mi się jedenastka, mam ją w głowie, którą chciałbym wystawić na najbliższy mecz, ale wszystko zależy od tego, jak, jak będzie wyglądała sytuacja zdrowotna. Stąd też kilku zawodników zagrało czasami nie na swojej pozycji po to, żeby łapać te minuty. Jedna rzecz, która, która nam się nie udała, to na pewno zabrakło jednej gry kontrolnej, która w ostatniej chwili została odwołana, stąd też młodzi zawodnicy, którzy byli z nami, nie zagrali tyle, ile ja bym oczekiwał.
Kiedy przyjeżdżaliśmy tutaj do Dubaju, pan mówił, że zdecydowanie bardziej przekonany jest pan do Turcji, więc czy do Dubaju już się pan przekonał? Te dwa tygodnie zmieniły pana postrzeganie tego kraju? Bo sam pan mówi, że warunki no bardzo przyjemne.
Turcję znam jak własną kieszeń, byłem tam wiele razy jako zawodnik, jako trener i powiedziałbym, no wszystko znam, nic mnie tam nie było w stanie zaskoczyć, oprócz pogody, która czasami płatała figla. Tutaj pogoda była idealna, nie znałem Dubaju, pierwszy raz w życiu jestem w Dubaju i polecam wszystkim tych, którzy na to stać i są w stanie przylecieć tutaj i trenować. Myślę, że nieprzypadkowo te najlepsze zespoły przylatują tutaj. Myślę tutaj o Krasnodarze, o Dynamie Kijów, jest też obok nas, tutaj grał dzisiaj zespół Zenita Sankt Petersburg, także tych zespołów dobrych, markowych tutaj nie brakuje. I myślę, że to za jakiś czas stanie się bardziej powszechnym kierunkiem z perspektywy polskich drużyn.
Czyli rozumiem, że za rok chętnie tutaj pan jednak znów Turcję zostawi na rzecz Dubaju.
Rok to wieczność w piłce, nie planuję tak daleko, najważniejszy jest najbliższy mecz, a później będziemy się zastanawiać, co dalej.
Sami nie wiemy kiedy, ale dojechaliśmy do końca tego zgrupowania i wielkie dzięki dla Was, że zostaliście tutaj z nami aż właśnie do tego ostatniego dnia. Natomiast mnie się już pewnie naoglądaliście. Chciałbym zwrócić uwagę na dwie osoby, które robiły tutaj gigantyczną robotę, jeżeli chodzi o przygotowanie wszystkiego. Po pierwsze fotograf Mateusz Kostrzewa, zdjęcia, klasa światowa, chyba nie muszę tego dodawać, miniatury, cała oprawa fotograficzna, moim zdaniem, myślę, że waszym też absolutny top. No i Tomek Sejbuk, operator, montażysta, reżyser tego całego kina akcji, które udało się chyba nie najgorzej. Pomysł jego, wykonanie jego i... I to jest w ogóle bardzo dobry chłopak, to też jest dobry chłopak, to są same dobre chłopaki. Dzięki za to, że byliście z nami, trzymajcie się, wszystkiego dobrego, cześć!